Cześć, witam Was z mojego urlopu, na który zabrałem Questa X10. Z racji tego, żeby się tak trochę z nim zapoznać, zaznajomić. Akurat już go sobie złożyłem, bo nie było sensu robić unpacka, tak jak to miało miejsce w przypadku Questa X5, bo to praktycznie jest to samo w pudełku. Co tu można powiedzieć o X10? No, generalnie budową nie różni się od Questa X5, to jest ta sama wizja konstrukcji jak w przypadku właśnie mówionej X5. Tak samo jak tutaj ma przyciski do ściszania i podgłaśniania. Z boku jeden przycisk jest pusty, a ten przycisk służy do odpalania lampki, która jest z tyłu. Nie wiem, czy ją widać? Widać ją, ona jest tutaj. No i do podświetlania ekranu. Po menu poruszamy się za pomocą tych przycisków góra-dół, albo tego z trybikiem, to są ustawienia. Tym zmieniamy programy, ale to zaraz dojdziemy. Jest pinpoint i przycisk do strojenia do gruntu. No i to tyle. To nie ma co się zagłębiać, bo to jest podstawowy sprzęt tego producenta. Dobra, odpalimy sobie maszynkę, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda, poruszanie się po menu. Standardowo włączamy środkowym przyciskiem. Co się zmieniło względem X5? Względem X5 zmieniło się to, że tutaj na barze już jest więcej kostek dyskryminacji. Tutaj jest 10 kostek, a w X5 było 5 albo 4, nie pamiętam już dokładnie. Tutaj normalnie poziom czułości, głębokość zalegania obiektu, a tu są programy. 3 programy fabryczne i jeden custom, czyli można sobie samemu dostosować. Programy zmieniamy za pomocą strzałek, góra, dół. A żeby wejść w ustawienie programu, trzeba wybrać sobie właśnie program strzałką i pyk. Dolny bar się odpala. Teraz w tej chwili ustawiam sobie czułość, tak jak jest tutaj zaznaczone. Żeby wyjść z tej opcji, trzeba poczekać, aż to zgaśnie. Dobra, zgasło. Trybikiem zmieniamy sobie kolejne. Tutaj to są segmenty dyskryminacji, można sobie wycinać, dodawać. Dobra, dyskryminację mamy odfajkowaną. To teraz przejdziemy do następnej opcji. I tutaj jest ilość dźwięków. Tutaj można sobie wybierać spośród 6 opcji od 1 do 6 i to jest ilość dźwięków wydawanych przez urządzenie w trakcie pracy. Od najprostszego C1 po kakofonię dźwiękową, jak to ma miejsce w przypadku ustawienia na C6. I to tyle, jeśli chodzi o dolną belkę. Jest jeszcze jedna opcja tego typu, że jest tutaj poziom dźwięku sygnału wiodącego urządzenia, ale on jest dostępny tylko w trybie pracy All Metal. Zmienimy sobie na All Metal, zaraz zobaczycie, jak to wygląda.
O, czyli standardowo w Almetal już są tylko dwie opcje, czyli dostosowanie czułości i właśnie ten dźwięk sygnału wiodącego. Nie wiem, czy go będzie słychać. Teraz go słychać, jest na maksa. 5, 6, 7. Coraz głośniejsze urządzenie jest. No i zbijamy, żeby był albo na granicy słyszalności, albo najlepiej, żeby go w ogóle nie było słychać. Po co sobie zaprzątać głowę takimi ustawieniami na początek. Z biegiem czasu już sobie każdy może stroić, jak mu się podoba. Dobra, jest na 0, jest elegancko. Myślę, że omówiłem wszystko, bo taki jest początek i nie ma tutaj za dużo co się rozwodzić w tym temacie. To jest bardzo prosta maszyna.
Dobra, teraz najważniejsza rzecz w przygotowaniu urządzenia do pracy. Widzę, że wiele osób ma na początku problem z kalibracją, a więc żeby prawidłowo urządzenie było skalibrowane, należy je włączyć w pozycji najlepiej właśnie takiej, czyli cewka do góry. Włączamy urządzenie i trzeba teraz urządzenie skalibrować do gruntu. W tym celu należy wybrać jakieś miejsce w ziemi, gdzie nie ma nic metalowego i po prostu pompować. Ja już sobie takie miejsce znalazłem tutaj. Teraz pokażę, jak to się robi. To jest proste, ale no wymagane. Trzeba przytrzymać ten przycisk tutaj. Ten jest od strony do gruntu i pompujemy. Piknął, zapiął się na 50. Na ilu? Na 60 się zapiął i urządzenie jest gotowe do poszukiwań. Jest to program tutaj ustawiony, w tej chwili mam na Jewelry. Można mu zwiększyć czułość. W tej chwili jest na 70, ale zwiększę mu na 80. Jak widać, nie wzbudza się. Nie należy prowadzić poszukiwań w maksymalnych ustawieniach czułości, z tego względu, że no będzie niepotrzebnie się wzbudzał i człowiek się będzie denerwował. Ja generalnie w każdym urządzeniu, które mam, nigdy nie chodzę na maksymalnych ustawieniach czułości, bo to po prostu nie ma sensu.